Witajcie, moje kochane dzieci. Dobry wieczór. W krainie bajek dziadzia Bogusia z Görlitz. Dzisiaj przed snem zapraszam was do pizzerii na dobrą pizzę. Anna Kropiewnicka. Pizzeria. W jednej pizzerii, daję słowo, robią pizzę wyjątkową. Każdy, kto ma zwierzę jakieś, spieszy do niej, aby smakiem pizzy owej mógł pupilek raczyć się chociażby chwilę. Pieski wiodą prym wśród gości, głośno chrupiąc pizzę z kości. W pizzy kotów to rzecz jasna najważniejsza jest kiełbasa. Chomik to wegetarianin, więc je pizzę z warzywami. Dla papużek pizza z prosem, by mówiły ludzkim głosem. Zielenina to podstawa pizzy, którą królik zjada. Pizzę zbożową z dodatkiem sera mała myszka najchętniej wybiera. Miejsca w pizzerii wszystkie zajęte, swoje przysmaki jedzą zwierzęta. A teraz, kochane dzieci, idziemy szybciutko spać. Dobranoc. Spokojnych, kolorowych snów.